Warto zatrudniać niepełnosprawnych.
To hasło konferencji, którą Starostwo Powiatowe zorganizuje w środę 20 czerwca. Wezmą w niej udział m.in. specjaliści od medycyny pracy, prawnicy i ekonomiści. Będą starali się odpowiedzieć na pytania dotyczące zatrudniania osób niepełnosprawnych, które stawiają sobie sami pracodawcy.
Jakie są korzyści, ulgi, profity związane z zatrudnianiem osób niepełnosprawnych, finansowe, ale też pozafinansowe, społeczne.
Zaproszeni specjaliści wyjaśnią też dokładnie, jak krok po kroku przygotować się do zatrudnienia osoby niepełnosprawnej, a potem uzyskać z tej racji pomoc finansową od państwa. Celem tej pomocy jest właśnie zachęcanie pracodawców do tworzenia miejsc pracy dla niepełnosprawnych, którzy na rynku pracy są w dużo gorszej sytuacji niż inni.
Wczoraj przyszły do mnie trzy osoby niepełnosprawne z zapytaniem, ponieważ przeczytały afiszę, widziały również informację przekazaną przez Państwa, czy mogą uczestniczyć w tej konferencji, ponieważ jedna osoba niepełnosprawna jest zatrudniona, a dwie poszukują pracy.
A w Bolesławcu istnieją już dobre praktyki zatrudniania niepełnosprawnych. 15 miejscowych pracodawców od dłuższego już czasu zatrudnia takie osoby. Pomysł zorganizowania konferencji na temat zatrudniania niepełnosprawnych zrodził się z zainteresowania wielu innych pracodawców tą sprawą.
Zapraszamy wszystkich pracodawców, czyli osoby, które już zatrudniają, niekoniecznie osoby niepełnosprawne.
Pracodawcy już zatrudniający niepełnosprawnych mogą bowiem liczyć na przykład na pomoc w dostosowaniu stanowisk pracy dla tych osób. Natomiast pracodawcy, którzy dopiero myślą o takim zatrudnieniu, mogą uzyskać pieniądze na stworzenie stanowisk pracy.
Wszyscy powinniśmy pomóc ludziom niepełnosprawnym, żeby ci ludzie czuli się dobrze.
Pracodawcy zatrudniający pracowników w swoich firmach czy wszelkiego rodzaju instytucjach i zainteresowani problematyką konferencji powinni więc przyjść w środę do sali konferencyjnej Starostwa przy Placu Piłsudskiego. Konferencja rozpocznie się o godzinie 10.